Cześć wszystkim, witam w kolejnym 15 odcinku z Jump Kinga. No właśnie, to jest 15 odcinek. 15 odcinek. Ostatnio wylądowaliśmy dokładnie tu. I teraz będziemy próbować znowu to odrabiać. Kolejny odcinek z rzędu. Jednak no, tak jak napisałem w poprzednim odcinku, tak jak napisałem pod pierwszym odcinkiem, gra nie jest łatwa. Należy do gier trudnych, więc nie liczymy na szybkie zakończenie tej gry. W szczególności, że ja nie chcę się bawić w żadne zapisywanie ani nic. Chyba wiecie, nie? Że jakbym zapisywał, to by frajda z gry gdzieś tam umkła. Znowu jak chcę zobaczyć, ile odcinków się zmieszczę, no to też nie mogę zapisywać, żeby się upewnić. Dobra. Zobaczymy, gdzie dzisiaj doskoczymy. Może doskoczymy do jakichś nowych terenów, żeby nie oglądać ciągle tych samych na okrągło. Wiadomo, że oglądanie tych samych skoków na okrągło to jest bardzo nużące. Nawet jeśli to jest taka typu gra, gdzie no nie jest to łatwo. Wystarczy właśnie takie skoki, że się nie udadzą i już skoki do powtórki. Okej. Już myślałem, że będzie tak fajnie na początek, ale nie. Jeszcze nie tak fajnie, jak się zapowiadało. Skoczyliśmy do wieży w sumie za drugą próbą, ale przeskoczyć dalej, no to już się nam nie udało. Oczywiście wiecie, nie? Odcinek pół godziny i koniec. No chyba że będziemy w nowej krainie, to wtedy mogę dołożyć 10 minut. Jednak z poprzednich dwóch odcinków 5 minut zostało. No, nie było 5 minut, tak? Więc mamy 10 minut do wykorzystania w innych odcinkach. I to na pewno będzie wtedy, kiedy będzie nowa kraina. Jak będą jakieś stare krainy, to tutaj znowu wytnę 5 minut. I 15 minut byśmy wtedy skakali w jakichś tam odcinkach w nowej krainie. Myślę, że to jest lepsza opcja, że 5 minut skrócę. Jak zobaczę, że nie jesteśmy w stanie już doskoczyć do nowej krainy i jak w jakimś tam odcinku doskoczymy, to wykorzystamy te 5 minut, żeby skakać w nowej krainie. Pilnuję pół godziny, nie?
3 minuty mamy wykorzystane, to mamy 22. Jeszcze. Znaczy, no dopóki nie wkroczymy w nowe tereny. Znaczy powiedziałem pół godziny, a teraz wychodzi, że 25 minut. Nie, jednak potem dopowiedziałem, że jeśli będą ciągle te same tereny, to nie będę kolejnych 5 minut na to marnował. Jak będą nowe tereny, to wykorzystamy do pół godziny, no oraz tamte może wykorzystamy któreś z tych dwóch 5 minutówek, które nam zostały niewykorzystane, których nie wykorzystałem. Więc jakby tutaj nowych tereny zobaczylibyśmy, no to możemy jedną z 5 minutówek wykorzystać, jeśli długo będziemy tam skakać. Bo jak od razu spadniemy z tamtych terenów, no to oczywiście nie wykorzystam 5 minut, żeby to samo powtarzać. Dobra. Dobra. Jak na razie no co mi tak poskakałeś? Jak na razie jest szansa na pół godziny. Skaczemy w Bergenburgu, a Bergenburg był najmniej przez nas odwiedzany w porównaniu z krainami poniżej. No właśnie. No i znowu to samo. Tylko nie tu. O, świetnie. Jednak jeszcze te tereny na dole są. Tylko nie to. Nie mam ochoty na te tereny. Nie dawajcie mi tu skakać. Dawajcie mi do góry. Do góry. Wyżej, wyżej. Nie niżej, tylko wyżej. Mamy być coraz wyżej. Coraz wyżej. Coraz wyżej. Coraz wyżej. Coraz wyżej. Nie failujemy żadnych skoków. Ile czasu? Dobra, nie będziemy patrzeć na czas. Po prostu w pewnym momencie zobaczymy. Znaczy ja zobaczę, ile trwa odcinek i po prostu zakończymy albo nie. Nie widzicie to? Tak samo, tak szybko jak tam spadliśmy, tak szybko tu wróciliśmy. No, szkoda, że nie zawierzę.
Czyli co, znowu kolejny skok jest do powtórzenia, czyli przeskoczenie do wieży, za wieżę i potem na drugą stronę. Te trzy skoki potrafią nam się nie udać. Ok, udało się. Szkoda, że trzeba przeskakiwać na drugą stronę, a ten skok na drugą stronę jeszcze nie jest przeze mnie właśnie wypraktykowany poprawnie. Nie skaczę tak jak trzeba. No, spadłem znowu. Szkoda, że zjazd z balkonu powoduje, że musimy jeszcze te tereny powtarzać. No tutaj już było blisko, żeby spaść. Zaczęły się pojawiać wyświetlenia pod Jump Kingiem, więc to mnie motywuje, żeby nagrywać dalej. Się nie poddawać. Tylko po prostu tyle odcinków, ile wyjdzie, tyle nagrać. Zakończyć pierwszą część, pójść do drugiej, trzeciej i mieć taką satysfakcję. Udało się przejść jakąś trudną grę na kanale bez pomocy z zewnątrz, typu save'y oraz wczytywania. Jeszcze pokazywanie wszystkich skoków co do jednego, bo ile mamy już skoków? 18 049 i 2089 spadków, które trzeba było powtarzać. I już się nam nazbierało 18 tysięcy skoków. Jeśli wy mieliście lepszy rekord, jeśli chodzi o te skoki, możecie się pochwalić. Zobaczymy, jaki będzie rekord. Można też tutaj rekord, nie? W skokach. Na przykład teraz sobie skaczę, skaczę, a później gdzieś tam można wrócić do tej gry i zobaczyć, czy na przykład mniej skoków będzie potrzebne, żeby iść na samą górę. Więc znowu kolejny false. Znowu kolejne problemy, żeby wskoczyć tam na górę. Aż mam ochotę zacząć znowu odcinek od nowa, ale nie mogę. Ponieważ no, słowo zostało wypowiedziane, nie można tego zmienić.
Okej. Ja i nie chcę czego zmieniać. Chcę po prostu postaram. No, ja się staram. Nie zmieniać nagle zdania i nie próbować żadnych wczytów ani nic. Bo tak naprawdę jakbyśmy teraz wczytali, no to byłoby miejsce w tamtym kominku, nie? No bo w kominku zakończyliśmy poprzedni odcinek. W kominku. Świetnie, w końcu tu wskoczyłem. Tylko teraz nie spaść do dziury. Dobra, tu sobie możemy spadać. Najlepiej jak najmniej, ale... Dobra, te tereny były przez nas najmniej skakane. Więc jeszcze w nich możemy być. Pod warunkiem, że nie spadnę do tej szpary, bo to spowoduje, że znowu będzie trzeba tutaj wracać. Dobra. O, mamy nowe tereny. Znaczy, te tereny jeszcze nie są aż takie nowe. Okej. Ale możemy zrobić tak. Okej. Hu. Ale już chyba ktoś z was, już chyba liczyliście, że poskaczemy sobie w tych nowych terenach. Bo próbowałem zrobić jeden skok dalej, który jeszcze ani razu mi się nie udał. Skakiwanie po tych daszkach już robiliśmy chyba 3 razy. Bo 2 razy z próbą poptaka, trzecia próba się udała z poptaka, ale później gdzieś tam spadliśmy. A tak często spadaliśmy bez wskakiwania na ten Great Frontier. I znowu to samo, no znowu trzeba przeskakiwać na drugą stronę, a na drugą stronę to ja i tak zawsze za każdym razem praktycznie przypadkowo tam skakiwałem, tak. O, tutaj się uderzył. O, dobrze, że tutaj. <clears throat> Dobrze, że tutaj, bo to nie są jakieś dalekie skoki. No, w porównaniu z tymi terenami do góry to jeszcze są dalekie. A wiem, że w Jump Kingu na górze cały czas są jeszcze jakieś tereny, które mogą nas zrzucać, chociażby tu. Czy tam są jakieś miejsca takie, które nas będą chronić przed spadkiem, ale cały czas tam są skoki, które nie należą do najłatwiejszych.
Jak ja to zrobiłem wtedy? Jak mi się tam udało wskoczyć? No właśnie, przecież możemy sobie skrócić o jeden skok. To okej, to mamy zaoszczędzone dwa skoki. Gdzie tym razem? Znowu tu. Okej, skoro wiemy, że możemy sobie skrócić o jeden skok, to świetnie. Tylko żeby skrócić o te dwa skoki, to trzeba mieć to jakby wypróbowane. Dobra. Znaczy można próbować, ale nie chciałem znowu powtarzać tamtych terenów na dole. Ogólnie zobaczcie. 18 215 skoków już mamy. Już 216, 217, nawet 18. Chyba nam liczy skok, jak nawet jak się uda force. Znaczy, okej, no udało mi się raz, ale nie chcę więcej, nie chcę próbować, żeby wracać na tamte tereny. Okej. Nie mówię, że zawsze będę te skoki robił za pierwszym razem, ale miejmy nadzieję, że tak. Teraz jeszcze przeskoczyć na drugą stronę i najlepiej za pierwszym razem. I znowu kominek, no. Czy ten kominek będzie nam ciągle zagrażał? Ile odcinków w nim siedzimy? Od czwartego do 15 odcinka, czyli 11 odcinków. Widzieliśmy kominek, bo pierwsze odcinki no to no, po kolejnie. W pierwszym odcinku Red Crown Woods, w drugim odcinku Colossal Drain, w trzecim odcinku Colossal Drain, ale przeskoczenie do klatek. Potem czwarty odcinek już kominek. Piąty odcinek Berkenburg. Tak? Chyba tak. Szósty odcinek musieliśmy wszystko od nowa, ponieważ no się save usunął.
I dlaczego mi to nie wychodzi? Siódmy odcinek to... Od siódmego odcinka do 15 cały czas skaczemy w górę. W którymś tam odcinku zobaczyliśmy nowe tereny. Ale zobaczcie, ile odcinków. Ósmy odcinek i nie możemy w ogóle wydostać się z tego Bergenburga. No właśnie dlatego. Bo ciągle ta wieża nam robi problemy. A jak nie wieża, to skoki do góry. A jak te skoki do góry nam się nie udadzą, to trzeba wieżę powtarzać. A wieża to jest akurat najmniej fajny skok. W sumie tak, od wieży są trzy najmniej fajne skoki, nie? Przeskoczenie do wieży, przeskoczenie za wieżę oraz przeskoczenie na drugą stronę. To są trzy niefajne skoki, które nie zawsze mi wychodzą za pierwszym razem. A jak nie wchodzą, to znowu kolejny raz te same tereny. Do powtórki. I co? I dlaczego? Bo ten narożnik nas tak spycha. Mam nadzieję, że już nie będziemy zjeżdżać na dół, chociaż wiadomo, że jeszcze kiedyś zjedziemy. Mam nadzieję, że nie szybko, nie szybko. Żebyśmy nie zjechali tam jakoś szybko. Już 16 minut odcinek trwa. Jeszcze mam do wykorzystania 14 albo 9. W zależności od tego, gdzie będziemy za 9 minut. O, <laughs> no wiem, za lekko skoczyłem, ale że spadliśmy tu. Ochroniło nas przed powtarzaniem tych skoków, no ale i tak trzeba jeszcze powtórzyć. Okej. Te dwa skoki. Najlepiej jakby skok do wieży i za wieżę wychodziły za pierwszym razem. I ten skok, który jest na drugą stronę, też dobrze by było robić go za pierwszym razem. No te skoki tutaj po tych schodkach to nie są jakieś groźne, ale ten skok ciągle mi nie wychodzi. Wyszedł mi raz na odcineczku, a więcej razy to zjechaliśmy stamtąd. Nie wiem. Chyba powinienem, nie wiem, lżej skakać. Bo znowu jak lżej skoczę, to w ogóle tam nie trafię. Nie wiem.
Tutaj widziałem, że ma szansę uderzyć głową o narożnik tamten. Nie, tutaj za lekko. Okej, no ta belka nas tutaj ratuje, bo pod tą belką... Nie, pod tą belką jest jeszcze pierwszy stopień do Bergenburga. No właśnie, ten na dole, o nim mówiłem, że on by nas ochronił i nie trzeba było kominka powtarzać. Jakby tego nie było, tych dwóch, no to byśmy wylądowali w kominku. Bo nie ma pod tą belką żadnych górek ani nic. W sumie byśmy musieli znowu kominek powtarzać. I tak, okej, Bergenburg. W tym odcinku Bergenburg jest tematem. Bergenburg jest w tym odcinku tematem. I się cieszę, że nie Colossal Drain ani kominek. Red Crown Woods to już został chyba... Nie wiem, czy mogę powiedzieć zamknięty na amen. No chyba nie mogę tego powiedzieć. No, wiadomo, spaść tam to jakoś nam się ostatnio nie udało. I to jest właśnie dobra informacja, że nie musieliśmy powtarzać tego drzewka tam. No, najlepiej nie chwalić dnia przed zachodem słońca, tak? Bo teraz sobie myślimy, no nie spadniemy tam. A za chwilę możemy tam spaść. Jak to skoczyć? No właśnie, jak to skoczyć, żeby nie spaść? Pewnie trzeba się odbić jakoś od ten prostokąt nad nami. No. No ten prostokąt nad nami. I żeby wylądował na tamtej belce po drugiej stronie. Okej. Można próbować wskakiwać z tego łuku na ten kwadracik, ale zbyt ryzykowne, żeby powtarzać kilka skoków w tył. Nawet jak one są nie są jakieś trudne, to szkoda je powtarzać na okrągło. No okej, jednak trzeba. No dokładnie, jednak trzeba. Ale przynajmniej nie ze spadku po próbie ten kwadracik, tylko ze spadku po próbie na wieżę znowu. Czy na drugą stronę wieży.
No co jest z tymi skokami? Ciągle mi się nie udają, ciągle je przeskakuję, ciągle no. Ciągle coś. Ok, jeszcze 4 minuty. Za 4 minuty nie będę jakoś wysoko. To skończę znowu odcinek bez 5 minut. Po prostu następny odcinek zacznę może w tych jakichś tutaj terenach. Ewentualnie, że tutaj bym zakończył. Okej, świetnie. Okej. Udało się spaść tutaj. No. Jak mi zszedłeś? Okej, te daszki tutaj. Czekajcie, chciałem odbić się od tego, ale no. Nie mam pewności, czy wyląduję tam, gdzie trzeba. O! Nawet skoki. Mogę spróbować odbić się i od razu skoczyć na to, ale nie mam pewności, że się to uda. Okej, ale jak za lekko skoczę, to jeszcze nie ląduję gdzieś tam na dole. Czyli jak na razie pół godziny jest do wykorzystania. No, co znowu mi przeskakujesz sobie? Nowe skoki w tym odcinku się pojawiły. W końcu. Po 8 odcinkach. Czy w międzyczasie tam jakieś nowe skoki były, bo w którymś tam odcinku z tych 8, które no, były powtarzane tamte niskie tereny, tutaj w końcu był ptak, nie? Więc w którymś tam odcinku, nie wiem w którym, jak oglądaliście po kolei, to wiecie, no ptaka zaliczyliśmy, tak? Okej. Okej. Teraz gdzie tu się skacze? Okej, tam. Uhuhu. Teraz gdzie? O.
Okej, ale... Wow. Wow. Dobrze. Dopiero jak się nie przeskoczy na ten tutaj <clears throat> trójkątny daszek, to jest słabo. Okej. Ale fajnie, że w końcu jakieś nowe tereny. Właśnie o tym mówiłem. Że jak się spadnie stamtąd, no to można nawet wracać znowu z tych terenów. Ale no... Dostaliśmy argument, żeby wykorzystywać 5 minut. Jeszcze. Okej. Ja już kończę, ja już kończę. Ja już mam dosyć. Zobaczyliśmy nowe tereny, ale długo w nich nie skakaliśmy. Znowu się trzeba do nich wracać. Ale już mniej więcej mamy ogarnięte, jak te skoki robić. No tylko trzeba znowu przeskoczyć na drugą stronę. A jak przeskoczymy na drugą stronę, potem na drugą stronę na trójkątny daszek, a potem ten skoki dalej są jakieś łatwe. A jak się nie uda, no to daleko nie spadamy. Zobaczcie, mamy sezon 15, czyli tak jak nasze odcinki. Okej, no mamy takie wyniki. 18 618 skoków. A na początku odcinka było ile? 17 tysięcy około, nie? Okej, 9 godzin już jestem w tej grze, 37 minut, 44 sekundy. Spoilsowaliśmy 2147 razy. No to chyba nie jest jeszcze jakaś duża liczba, ale w każdym razie nie jest też mała. Dobra, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się odcinek podobał. I w kolejnym odcinku będziemy znowu się wracać. Tak, będziemy się wracać. Mam nadzieję, że szybko tam wrócimy i więcej czasu spędzimy na terenie. Nie, cześć.